W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem moim, ale też i faryzeusza, i celnika, o których jest dzisiejsza przypowieść Pana Jezusa. Pan Jezus, wiecie, no, trochę się zakałapućkałem. To jeszcze raz. <clears throat> Pan Jezus tę przypowieść opowiedział dlatego, że niektórzy ludzie twierdzili, że oni to są tacy dobrzy i sprawiedliwi. A dzisiaj tak nie jest? Że są tacy ludzie, którzy sobie myślą, o, ja to jestem taki dobry, nikogo nie ukradłem, nikogo nie zabiłem, jestem takim dobrym, dobrym, dobrym człowiekiem. A inni, o, to źli są. Ja dobry, inni źli. I Pan Jezus, jak widział taką sytuację, to im opowiedział taką przypowieść o faryzeuszu i celniku. No to jak oni usłyszeli o faryzeuszu i celniku, to od razu mieli przed oczami o dobrym i złym im opowiedział przypowieść. Faryzeusz to taki dobry człowiek, a celnik, pamiętacie, tak jak Mateusz, to ten, co zabierał pieniądze swoim rodakom i oddawał Rzymianom. Czyli nikt go nie lubił, czarna owca. Czyli o faryzeuszu i celniku, o dobrym i złym. Tak na pierwszy rzut oka owczego. Tak można byłoby powiedzieć. Dobry i zły. No i ten faryzeusz wszedł do świątyni i się zaczął modlić i powiedział: o, ja to jestem taki dobry i zachowuję post i daję dziesięcinę. No po prostu jestem taki dobry. A celnik to nawet nie wszedł, tylko stał z tyłu i powiedział, żeby Pan Bóg miał litość dla niego, grzesznika.
I Pan Jezus kończy tę przypowieść, że celnik odszedł usprawiedliwiony, a faryzeusz nie. Bo jemu się wydawało, że jest taki piękny, dobry i jego serce jest takie czyste i że on jest taką białą owcą, a ten celnik to jest czarną owcą. A Pan Bóg widzi więcej. A Pan Bóg widzi, że faryzeusz ocenia celnika. Widzi, że jego serce nie jest czyste. I że ten na pierwszy rzut oka taki dobry i sprawiedliwy, w głębi serca nie jest taki. Dlatego nie oceniajmy innych. Nie myślmy o sobie, o, taki dobry jestem, owczarek. To może tylko tak z wierzchu wyglądać.
Witajcie, dzieci kochane, w kolejnym dniu naszych wielkopostnych rekolekcji W drogę za Jezusem, krok po kroku, z Maryją u boku. Uczymy się iść za Panem Jezusem i dzisiaj Słowo Boże nam mówi o takich dwóch torach tej drogi, które są bardzo ważne. Najpierw w pierwszym czytaniu słyszymy takie wezwanie: poznajcie Pana, czyli poznajcie Pana Boga, zbliżcie się do Niego, żebyście lepiej Go znali. To jest bardzo ważne. I mamy od razu w Słowie Bożym pokazane, wskazane, jakie są dwie najważniejsze postawy, żeby poznać Pana Boga. Najpierw słyszymy w Słowie Bożym, że Pan Bóg mówi: miłości pragnę, a nie ofiary. Miłości, czyli miłość, droga miłości. I później mamy w Ewangelii, Pan Jezus opowiada o faryzeuszu i celniku. I w tej historii uczy nas Pan Jezus, że żeby poznać Pana Boga, niesamowicie ważna jest pokora. Miłość i pokora. O tym dzisiaj, kochani, przygotowałem dla Was rymowankę. O tych dwóch ważnych postawach, żeby być blisko Pana Boga, niesamowicie ważnych. Posłuchajcie. W drodze za Panem Jezusem są dwa główne tory. Dwa. Jeden miłości i drugi pokory. Kto kocha Pana Boga, ten słucha Jego słów i swój czas Mu poświęca. Codziennie się modli, z Panem Bogiem rozmawia i w ten sposób swą duszę uświęca. A kto jest pokorny, ten się nie wynosi, ten nie patrzy tylko na siebie. Ten o wszystko Boga prosi. Niech miłość i pokora w moim sercu żyją. O to Cię proszę, Panie Boże, razem z moją mamą Maryją.
Amen. I niech ta modlitwa nam dzisiaj towarzyszy. Niech miłość i pokora w moim sercu żyją. O to Cię proszę, Panie Boże, razem z moją mamą Maryją. Tą modlitwę dzisiaj powtarzajmy, chociaż parę razy, prosząc, żeby Pan Bóg nam dał te dwie ważne łaski miłości i pokory. Tego Wam życzę. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia, kochane dzieci, jutro. Szczęść Boże, papa, do zobaczenia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, idziemy dalej. Idziemy dalej, czyli dochodzimy do soboty trzeciego tygodnia. Mijamy piątek, drogę krzyżową, na której wczoraj byliśmy i dzisiaj jesteśmy na sobocie. I w dzisiejszym słowie słyszymy o takich dwóch postawach na modlitwie, czyli o faryzeuszu i o celniku. I tak się zastanawiam, może ciocia mi powie, bo ja nie do końca to rozumiem, jak to rozumieć, bo zobaczcie, skoro jest powiedziane, że ta celnika postawa była dobra, a faryzeusza postawa była zła, to znaczy, że w ogóle w niczym nie mamy naśladować faryzeusza, czy w czymś mamy go naśladować?
No bo myślę, że tu nie chodzi o postawę na baczność, czy ręka w górę, noga w dół, tylko chodzi o postawę serca chyba, umysłu może. Bo jak ja pamiętam z takich bajek, jak gdzieś z dziećmi oglądamy, to faryzeusz tak ładnie się modlił, miał taką piękną szatę miał, przyszedł, podnosił te ręce tak pięknie do Jezusa, to piękne było.
Czyli to nie jest tak.
To mi się podobało.
Czyli że nie mamy tak robić, że po prostu skoro nie mamy naśladować faryzeusza, to mamy się położyć w ogóle i sobie leżeć i też jest dobrze.
Nie, nie wolno.
Nie wolno.
Nie wolno.
Okej. No właśnie, czyli skoro to ważne, to teraz pytanie, co my z tym zrobimy? Co wy z tym zrobicie? I zadanie na dzisiaj dla was, zadanie modlitewne, które stoi przed wami, zachęca was do tego, żebyście przyjrzeli się postawie waszej na modlitwie i zastanowili się, nad czym jeszcze możecie popracować, żeby piękniej oddać cześć Bogu. To jest pytanie do was. Pamiętacie pierwszego dnia, jak zaczynaliśmy od krzyża, Że mówiliśmy o znaku krzyża i o tym, do czego on nas zaprasza. Mam nadzieję, że to pamiętacie. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy poszli krok dalej i zadali sobie pytanie, czy nasza postawa to jest taka postawa, z której możemy być dumni, która może się podobać Panu Jezusowi, i postawa serca, o której mówiła ciocia, i postawa naszego całego ciała, czy jednak może możemy się nieco bardziej wysilić, tak?
Ciała.
Bardziej zmobilizować, trochę bardziej ofiarować piękniejsze klęczenie, piękniejsze wsłuchanie, piękniejsza właśnie koncentracja na tym spotkaniu.
Ja myślę, że także, wiecie co? Że to nie może być tak, że nasze ciało nami rządzi. Tylko my poprzez nasze ciało podejmujemy tą ofiarę, podejmujemy ten trud modlitwy po to, żeby potem już się w ogóle na naszym ciele nie skupiać, tylko skupić się na rozmowie z naszym ukochanym Ojcem. Moi drodzy, złożone ręce, ważna rzecz. Na kolanach, ważna rzecz. Ja myślę, że nie będziemy sobie tutaj w ogóle odpuszczać. Są przecież jeszcze inne modlitwy. Nie wiem, czy oglądacie czasami na przykład albo uczestniczyliście w koronce do Miłosierdzia Bożego i łączyliście się z siostrami z Łagiewnik. Widzieliście, jak siostry podnoszą ręce? Tak czasami jest na różańcu, właśnie na koronce. Ręce w bok, to boli. Ale to cierpienie, ta ofiara daje owoce.
Też zapytajcie, bo może wasi rodzice, może znacie takich dorosłych, jest też taka modlitwa, przepiękna modlitwa właśnie leżenia krzyżem. Też niektórzy to stosują, niektórzy próbują w ten sposób tak naprawdę ofiarować, pokazać swoją postawą na modlitwie jeszcze większą cześć oddaną właśnie Jezusowi.
I wcale nie na pokaz, tak? To można wieczorem, to można w ciszy własnego pokoju, w izdebce zamkniętej, tak? W zamkniętym pokoju, może czasem w nocy, na takiej modlitwie trwać. My Was co czwartek zachęcamy do trwania przed Najświętszym Sakramentem. I żebyście to wszystko gdzieś sobie poukładali i żeby nie wyleciało Wam z głowy, zapraszam Was do zrobienia takiej mniej więcej pracy plastycznej, którą wykonał mój najmłodszy synek. To są rączki, to są te nasze piękne rączki, może od których zaczniemy, od ich składania i pamiętania o tym, żeby one naprawdę były złożone do Boga. Te rączki pomalowane są żółtą farbą i z nich, z odbić tej farby z rączek, zrobiona jest praca. Co to jest?
No jasne, to jest właśnie Przenajświętszy Sakrament. Zobaczcie, jaki piękny, piękny tutaj, tak, zrobiona ta praca. Jest Jezus w centrum, jest hostia. I jak najładniej umiemy, co mamy w domu, czy farbą, czy cekinkami, czy koralikami, możemy ten Przenajświętszy Sakrament ozdobić. Żebyśmy pamiętali o tej adoracji, o modlitwie, o tym, na czym mamy skupić nasz wzrok, nasze myśli, naszą postawę ciała.
I pamiętajcie też o tym szczególnie może jutro, bo przecież jutro jest niedziela.
Jutro jest specjalna niedziela, tak w ogóle. Jutro jest niedziela radości, więc jutro na różowo.
Radości. A to znaczy, że właśnie mijamy półmetek naszej pielgrzymki. Czyli połowa za nami, a połowa przed nami. Nabierzmy sił, bo jeszcze kawał drogi nas czeka.
I radujmy się, radujmy się w radości. Do zobaczenia w poniedziałek. Dobrej drogi.
Buen camino. Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.